20 ton kosmicznych śmieci leci w kierunku Ziemi. Nie wiadomo, gdzie spadną. 20 ton kosmicznych śmieci leci w kierunku Ziemi. Amerykańskie dowództwo kosmiczne Spacecom ostrzega przed niekontrolowanym opadaniem szczątków potężnej chińskiej rakiety, której zadaniem był transport nowego modułu na stację orbitalną Tiangong. Przewiduje się, że ważący 20 ton kosmiczny złom uderzy w Ziemię na początku sierpnia. Ale gdzie dokładnie, nie wiadomo. 23-tonowa rakieta Długi Marsz 5B, która transportowała moduł laboratoryjny Wentian, wystartowała z wyspy Hainan leżącej na Morzu Południowochińskim w niedzielę, a moduł dotarł do chińskiej bazy kosmicznej następnego dnia. Po wykonaniu zadania rakieta rozpoczęła niekontrolowane opadanie w stronę Ziemi i nie jest jasne, gdzie wyląduje. To już trzeci raz, gdy Chiny zostają oskarżone o niewłaściwe postępowanie z kosmicznymi śmieciami. To metalowy przedmiot o wadze 20 ton. Chociaż rozpadnie się, gdy wejdzie do atmosfery, wiele kawałków, a niektóre z nich dość duże, dotrze na powierzchnię Ziemi, poinformował Michael Beers, profesor z Uniwersytetu Kolumbii Brytyjskiej. Szczątki z nieba coraz groźniejsze, jak wyjaśnił Beers, kosmiczne śmieci stanowią bardzo małe ryzyko dla ludzi, ale jest możliwe, że większe części mogą spowodować szkody, jeśli wylądują w zamieszkałych regionach. Beers przekazał, że ze względu na wzrost liczby kosmicznych śmieci szanse na to stają się coraz większe. Tego ryzyka można całkowicie uniknąć, ponieważ istnieją obecnie technologie i projekty misji, które mogą zapewnić kontrolowane powroty zwykle do odległych obszarów oceanów, zamiast niekontrolowanych, a zatem całkowicie losowych, skomentował profesor. Resztki chińskiej rakiety spadną na Ziemię. Historia się powtórzy. Dowództwo kosmiczne USA poinformowało, że będzie śledzić trajektorię resztek chińskiej rakiety. Na podstawie zmieniających się warunków atmosferycznych dokładny punkt ich wejścia w atmosferę ziemską nie może zostać na razie określony, jednak przewiduje się, że nastąpi to około 1 sierpnia. W 2020 roku ważący prawie 20 ton rdzeń chińskiej rakiety dokonał niekontrolowanego ponownego wejścia w atmosferę ziemską, przelatując bezpośrednio nad Los Angeles i Central Park w Nowym Jorku, zanim ostatecznie zanurkował do Oceanu Atlantyckiego.